Dwa dni temu wynikła ciekawa dyskusja. Mianowicie ja napisałem, że wyborcy PiSu uważają, że ci z PiSu są lepsi, bo oni jak kradli, ale się dzielili z wyborcami, a ci z P O się nie dzielili, więc zagłosowali na PiS. A to powiedziałem, że w takim razie tych, co tak mówią, trzeba po prostu wsadzić do więzienia razem z, z tymi pisowcami, prawda? No bo to są po prostu wspólnicy złodziei. No i tutaj ktoś podniósł na moim Twitterze uwagę, że przecież PiS to tak kradło tak delikatnie łyżeczką, a tamci to wywozili całymi ciężarówkami. Otóż, proszę Państwa, po pierwsze, jak się weźmie bardzo dużo łyżeczek, to wychodzi z tego wywrotka albo i, albo i kilka wywrotek. Ale to nawet nie o to chodzi. Nie chodzi o ilość, chodzi o szkody. Jeżeli człowiek ukradnie całą wywrotkę pieniędzy, to jest powiedzmy sto milionów złotych. Państwa, sto milionów złotych, jak budżet wynosi tam trzysta miliardów, to to jest, proszę Państwa, jedna trzytysięczna, trzytysięczna, prawda, złotówki. Czyli krótko mówiąc, jeżeli y, państwo wszystko swoje należności będzie płaciło o jedną trzytysięczną mniej, prawda, i po prostu nikt tego nawet nie zauważy. Po prostu ten, to jakiś emeryt miał dostać od państwa trzy tysiące, a dostanie tylko dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. A ciężarówka pieniędzy wyjechała. I nie powoduje to żadnych zaburzeń w gospodarce. Natomiast jeżeli te sto milionów ukradnie dziesięć tysięcy ludzi, każdy, każdy, po, każdy po dziesięć tysięcy, tak, to to jest sto milionów. Czy tysiąc ludzi po, po sto tysięcy, tak? I on to ukradnie w ten sposób, że go trzeba zatrudnić i on będzie dostawał pensję fikcyjną, tak jak ludzie siedzieli na fikcyjnych posadach. Ale ten człowiek, po pierwsze, trzeba go zatrudnić, trzeba całą machinę uruchomić, prawda? Trzeba załatwić jego ubezpieczenia, trzeba załatwić wszystko, prawda? Trzeba, trzeba co miesiąc coś tam, coś tam mu wypłacać. Stoi kasjer, prawda? I to musi wypłacać, trzeba go zaangażować. To nie tylko to, proszę Państwa. Ten człowiek będzie miał tę posadę, na tej posadzie on coś musi robić. On nie wytrzyma, żeby nic nie robić. On będzie wydawał jakieś rozporządzenia, prawda? Jest bardzo ważną osobą, no, musi pokazać, że coś robi, prawda? Zacznie to wszystko wydawać. I mamy teraz dziesięć tysięcy ludzi. Mamy teraz dziesięć tysięcy ludzi, czy nawet tysiąc ludzi niech będzie po, po te sto tysięcy, okej. I mamy ten tysiąc ludzi, którzy siedzą i wydają rozporządzenia. I miliony ludzi muszą te rozporządzenia wykonywać. Jest to gigantyczna strata dla gospodarki. Gigantyczna. Taki facet wyśle na, na przykład rozporządzenie, że każdy lekarz ma mu napisać taką ankietę na cztery strony, prawda, co on robi z chorymi na AIDS, a co z chorymi na, na grypę, prawda. I lekarz musi poświęcić godzinę, godzinę, żeby taką ankietę wypełnić, tak? Prawda? Godzina pracy lekarza To jest naprawdę około tysiąca złotych, no, na, na duże paręset. Pomnożyć to przez sto pięćdziesiąt tysięcy lekarzy, to mamy półtorej miliarda już poleciało jak w mordę strzelił. Z tego jednego rozporządzenia, rozumiecie Państwo? Poszło więcej, a tamten był ukradł tylko sto milionów. A tu półtorej miliona poszło w błoto. I tu jest nieszczęście. I tu jest nieszczęście. Tę całą biurokrację byśmy mogli wysłać na Bahamy i im płacić pensję, byle tylko obiecali, że nic nie będą robić. Jest nawet przykład konkretny. Przed wojną było to samo. Była sanacja, to jest taki sam ustrój jak, jak, jak ustrój Kaczyńskiego. Jest jego wymarzony ustrój sanacja. I proszę Państwa, w nagrodę za jakieś tam zasługi yy, zesłano dwóch pułkowników, prawda, na, żeby zajęli stanowiska wicedyrektorów w jakiejś tam hucie na Śląsku. Oni tam się pojawili, powiedzieli dwa dni i właściciel huty im powiedział tak: panowie, mnie stać, żeby panów zatrudnić i dać panom pensję. Ale mnie nie stać, żeby panowie tutaj siedzieli, kręcili się i coś tam wydawali polecenia robotnikom. Macie jechać do Warszawy i brać pensję i broń Boże tu się nie pokazywać. I dokładnie to samo tyczy tych ludzi PiSu. Oni byli posyłani na stanowiska i oni na nich coś robili niestety. I to jest nieszczęście. Dlatego w gruncie rzeczy lepiej, jak człowiek coś ukradnie te sto milionów, niż jak te tysiąc ludzi ukradnie po sto tysięcy w postaci pensji, które dostaną na, na, na koszt podatnika. Policzcie to sobie Państwo uważnie. Oczywiście, proszę Państwa, wiadomo, że kraść w ogóle, w ogóle nie należy. Ja tylko mówię, jakie gospodarcze skutki wywołują różne rodzaje kradzieży. Czy po prostu jak człowiek ukradnie, czy jak człowiek robi tysiące manipulacji, żeby tam po cichu te pieniądze wyciągnąć.